Dzisiaj porównam polski YouTube do japońskiego YouTube'a. Jakie są różnice, jakie są podobieństwa? Przyjrzymy się również największym twórcom japońskich YouTube'ów i zobaczymy, o czym oni w ogóle nagrywają. Zacznijmy sobie od pierwszego. Gdzie YouTube jest bardziej popularny? Zasoby reklamowe Google wskazują, że YouTube miał ponad 27 milionów użytkowników w Polsce tego roku. Obecnie w Polsce mieszka około 37-38 milionów Polaków, co daje średnią 72% Polaków korzysta z YouTube'a. W Japonii mieszkańców jest jakoś 125 milionów, a jeśli chodzi o użytkowników YouTube, to 102 miliony. Dzięki temu YouTube dociera do ponad 81% obywateli w Japonii. I na tym przykładzie widzimy, że w Japonii jest bardziej popularny YouTube, więcej ludzi korzysta z tego. I taka ciekawostka, jak już widzicie, w Polsce jest znacznie mniej mieszkańców, bo jest tylko 37 milionów w porównaniu do 125 w Japonii. Więcej użytkowników Facebooka jest w Polsce niż w Japonii. W Polsce jest jako 17 milionów, w Japonii 15 milionów. Już nawet pomijając tą procentowość, że w Japonii jest 81, a w Polsce 72, to 102 miliony użytkowników w porównaniu do 27 jest praktycznie 4 razy więcej. Tak moje i praktycznie wszystkich innych twórców w Polsce, którzy prowadzą kanały po polsku, no to to sięga maksymalnie do tych 27 milionów. A w Japonii, jeśli ktoś tworzy materiał, to ma 102 miliony Japończyków, którzy potencjalnie mogą stać się ich widzami, co jest naprawdę damn. Z mojej perspektywy, gdzie YouTube jest bardziej popularny, zgadzam się ze statystykami, w Japonii jest znacznie popularniejszy. W Polsce jest popularny, ale często jest taki bardziej po prostu do oglądania i tak dalej, a w Japonii jest to trochę bardziej zbliżone do Stanów Zjednoczonych. Czyli, że wiecie, dzieci już marzą na przykład o tym, żeby zostać youtuberami, nawet nie tylko dzieci. Sporo moich znajomych po prostu zaczęło nagrywać na YouTube, tych znajomych w Japonii. W Polsce chyba nie znam nikogo, kto by faktycznie poważnie zaczął nagrywać na YouTubie. W sensie, wiecie, taki po prostu znajomych szkolnych powiedzmy, a w Japonii naprawdę spora część moich znajomych po prostu sobie tam próbowała nawet nagrywać. To sobie nagram kotka, wrzucę do internetu, tu nagram jak gotuję, bo jestem zafascynowany gotowaniem i chciałbym być kiedyś kucharzem, no to nagrywam na YouTube jak gotuję, jakie swoje przepisy. W zasadzie żaden z moich znajomych nie odniósł żadnych większych sukcesów na YouTubie, ale i tak na pewno w Japonii jest do tego takie inne trochę podejście, że takie bardziej dotyczy to wszystkich. W Polsce wydaje mi się, że ci, którzy faktycznie zaczynają nagrywać, jest stosunkowo nie aż tak dużo jak w Japonii, gdzie w Japonii mnóstwo osób po prostu próbuje. Tak po prostu, żeby sobie coś nagrać, żeby coś wrzucić i zobaczymy, co z tego będzie. Teraz ważne pytanie, gdzie się więcej zarabia? Próbowałem szukać na wielu, wielu stronach internetowych, ale naprawdę mnóstwo z tych stronek po prostu kłamie. Patrząc z perspektywy kogoś, kto się nie zajmuje YouTube'em, tylko po prostu chciałby akurat przygotować powiedzmy materiał, jak ile się zarabia w poszczególnych państwach, można być naprawdę bardzo łatwo oszukanym. Na jakiejś tam stronce było, że Polska jest chyba trzecim czy czwartym państwem na całym świecie, gdzie się najwięcej zarabia. I tam za 1000 wyświetleń było coś ponad 10 dolarów.
Czyli jakieś 45 zł za 1000 wyświetleń. A tak oczywiście nie jest. Ale jeśli chodzi o RPM i CPM. CPM to są zarobki jakby takie ogólne. Ile się faktycznie reklamodawca musi zapłacić za 1000 wyświetleń. A RPM to są jakby to, ile my faktycznie, w sensie twórcy, dostają pieniędzy. Bo oczywiście YouTube bierze swoją działkę i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu z tego CPM my dostajemy po prostu RPM po wszystkich podziałach. Więc ja na przykład CPM mam 19 zł, a dostaję 8 zł za 1000 wyświetleń. I na samym końcu jest regiony z najwyższym CPM. Ostatni cały rok. I szukamy Polski i Japonii. Najpierw poszukam Polski. Polska 8,34 zł. Ok, a Japonia? Podejrzewam, że będzie trochę wyżej. Jest 16 zł. Według tych statystyk w Japonii zarabia się po prostu dwa razy więcej niż w Polsce. Statystyki, które można znaleźć w internecie, są zupełnie inne. Ale bazując na tym, co YouTube mi tutaj sam podsyła w ich aplikacji YouTube Studio, wygląda na to, że w Japonii średnio zarabia się dwa razy więcej z reklam. Zanim przejdziemy do największych, najpopularniejszych kanałów w Polsce i w Japonii, jeszcze szybko o widzach. Taką podstawową różnicą wydaje mi się, że w Polsce jest znacznie więcej hejtu i pozytywnych komentarzy jednocześnie. Może się to trochę <laughs> wydawać dziwne, ale no autentycznie czytając komentarze, oglądając jakieś różne filmiki, mniej więcej tak to wygląda. W Polsce można właśnie często, ktoś tam powie coś miłego o swoim ulubionym youtuberze i tak dalej, ale też znajdą się ludzie, którzy po prostu hejtują, bo myślą, że są śmieszni, a w Japonii jest więcej krytyki. Jakość obrazu mogłaby być trochę lepsza. Powinieneś popracować nad światłem, nad dźwiękiem, coś takiego. Nie do końca zawsze to musi być konstruktywne, tylko właśnie po prostu takie rzucenie hasła i tyle, ale w Japonii ta krytyka jest serio, serio większa. W sensie naprawdę, zwłaszcza jak ktoś zaczyna na YouTubie na przykład, to często się właśnie słyszy o tym, że jest naprawdę sporo, zresztą czytając po niektórych komentarzach pod różnymi filmikami w Japonii, no ewidentnie po prostu dużo osób ma o coś pretensje, bardziej niż coś na przykład pochwali, a w Polsce często się mimo wszystko zdarza, że ludzie chwalą, albo ludzie po prostu hejtują. Jeszcze tylko wspomnę i przy okazji trochę zachęcę do zostawienia subskrypcji na moim kanale, bo niedługo będzie 200 tysięcy, a nie mogę się mega tego doczekać i z okazji 200 tysięcy subów planuję nagrać odcinek specjalny z moim tatą. Już udało mi się go wstępnie przekonać, więc od was zależy, kiedy filmik z moim tatą wleci na kanał. Najpopularniejsze kanały w Polsce i w Japonii. Zacznijmy sobie od Polski. Na pierwszym miejscu Blowek, później jest Friz, Rezi, Stu, Step Records, Wardęga, abstrahuje, Naruciak. Na pierwszy rzut oka spora część z tych topowych youtuberów w Polsce już raczej nie nagrywa albo zmieniła totalnie content, czy po prostu przerzuciła się nawet bardziej na streamy. Tak na przykład wydaje mi się, że Wardęga chociażby. Blowek na przykład mniej nagrywa również dłuższych filmików, raczej skupił się teraz chyba na TikTokach i shortsach. Rezi całkiem podobnie, z tego co patrzyłem na jego kanał, to wstawił jakieś 12 filmów w ostatnich 4-5 miesiącach, jakoś tak. Ale właśnie dla mnie ciekawe jest to, że ci wszyscy topowi są raczej po prostu osobami, które już nagrywają latami, bo inaczej sprawa ma się właśnie w Japonii. I teraz przejdziemy do topowych youtuberów w Japonii. Na pierwszym miejscu Junya. Junya ma filmiki bardzo... No, zresztą zobaczmy jego kanał. Na chwilę obecną ma 18,7 milionów subskrybentów, co naprawdę budzi wrażenie jako kanał. Ale jeśli sobie zobaczymy jego filmiki, to tutaj są Junya Best TikTok coś tam, coś tam. Więc to są po prostu jakby sklejki jego TikToków, a to jaki ma content, czy serio muszę pokazywać, bo wydaje mi się, że no trochę widać mniej więcej, ale no dobra, okej, Best November coś tam.
コーラ、ブルーハワイ、レゴ。
Okej, dajmy jeszcze jedną szansę. Losowo wybieram ten, który mi się... Okej, ten.
Toothpaste. Let go. Mi pa mi pa mi. Let go. Trzy. Trzy. E. Trzy. Let go. Szybko, papeczki, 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 szybko. Let go. Milk. Ketchup. Mustard.
Myślałem, że na kiblu siedzi.
頑張れ先輩、頑張れ頑張れ先輩、頑張れ頑張れ先輩、頑張れ頑張れ先輩、頑張れ頑張れ先輩、頑張れ頑張れ先輩。
Na drugim miejscu jest Sagawa. Widzę, że raczej nie muszę nawet wchodzić, żeby wiedzieć, o co chodzi. Ale dobra, ponad 14 milionów subów. 14 milionów ludzi stwierdziło, że on jest śmieszny i go... Okej, 229 milionów wyświetleń. Więc widzicie, jakim sposobem można stać się kimś sławnym. Dobra, trzecie miejsce. Kids Line, Kids Line. I tak samo zresztą na czwartym miejscu. Te dwa kanały są poświęcone po prostu jakby dzieciom. No i tak jak widzicie, to po prostu coś takiego, że rodzice prawdopodobnie nagrywają po prostu swoje dzieci, jakieś ich filmiki robią, to jak się bawią ze zwierzętami, to jak idą na plac zabaw, bawią się, taki po prostu mega family friendly content. Nawet tylko family content. Kolejne, piąte i szóste miejsce. Hikakin i Hajime. To są akurat youtuberzy, którzy już nagrywają dłuższy czas. Bo pierwsze i drugie miejsce to są ludzie, którzy się wybili głównie na TikToku i po prostu też wrzucali to samo na YouTubie i też im się całkiem nieźle udało. A właśnie Hikakin i Hajime to są youtuberzy starszej daty, którzy już nagrywają bardzo długo i są po prostu też mega znani w Japonii. Hikakin TV to kanał, który powstał w 2011 roku i założyciel tego kanału jest beatboxerem i również ma tam jakąś swoją sieć kanałów. Jeśli chodzi o jego kanał, to są często jakieś recenzje na przykład gier, jakichś produktów i po prostu takie daily vlogi. Jego kanał charakteryzuje się tym, że jest też family friendly content, przez co po prostu wszyscy mogą go oglądać, nie tylko jakieś dzieci, ale też po prostu dorośli są ciekawi, co tam się dzieje u niego w życiu i tak dalej. No i on akurat jest specyficzny pod tym kątem, że ma taką dość swoją mimikę twarzy, swoją taką bardziej powiedzmy przerysowaną i komiczną, przez co ludzie często się śmieją, jak na przykład właśnie jego reakcje, takie wiecie, po prostu mocno przerysowane reakcje. Zobaczmy jakiś jego filmik.
Hello YouTube。どうもヒカキンです。タイトルにもある通り、今日の動画はホームレスの方のお宅にお邪魔しに行く動画です。多分知ってる方も多いと思うんですが、ドドン。はい、こちらのチャンネル。
Tutaj było ciekawe powiedziane, że jego plan na dzisiejszy odcinek to spotkać się z bezdomnym, który jest youtuberem. I tutaj pokazane, że ma ponad 300 tysięcy subów.
いえいえいえ、よろしくお願いします。あ、こんなになんか動画で見るよりでかい。
一番でかいじゃないですか。
でかいっすね。あ、本当だ、こんなにいらっしゃるんですね。
ギリギリまで偽物が来ると思ったじゃないですか。
Okej, muszę przyznać, że jak na bezdomnego, to on ma sporo stylu.
中にちゃんと取ってあるんですよ。確かにこれは出しといたら危ないですからね。本当だ。
Ciekawe, na jaki adres mu wysłali tę nagrodę, jak jest bezdomny. Okej, ale na przykładzie tego kanału widać to, jak często wyglądają kanały w YouTubie. To jest najpopularniejszy format, wydaje mi się. Przywitanie, będziemy robić to, to i to. Tutaj często są jakieś takie wstawki, nawet z podróży, jak się gdzieś coś przechodzi gdzieś, jak spaceruje, idzie do tego miejsca i dopiero później jest jakby takie meritum całego odcinka. W Polsce widzowie już są na tyle, moim zdaniem, nie wiem, nie mają czasu, że trzeba przejść od razu do meritum, bo jak się nie przejdzie, no to traci się sporo widzów już na samym początku, ludzie stwierdzają, że to jest nudne i idą dalej. A tutaj sobie mogą trochę pozwolić właśnie na to, żeby trochę więcej opowiedzieć o czymś i przez to właśnie jak ludzie oglądają w Japonii gdzieś tam, no to po prostu tak sobie siedzą, oglądają, odpoczywają wtedy. A nie takie akcja, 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 tylko właśnie takie trochę nudniejsze. Moim zdaniem na przykład w Japonii te filmiki są trochę nudniejsze. Kolejny bardzo popularny kanał to Hajime.
こんにちは、はじめしゃちょーです。今日はですね、ずーっとやりたかったんですけども、コロナとかがあってなかなかできなかったんですけども、ようやく本日実現可能になりました。皆さんも気になってる方多いと思います。はじめしゃちょーのイントネーション調査。
Początek w zasadzie nie był tutaj totalnie ważny, ale jak sami widzicie właśnie ten format, na początku siedzi gdzieś tam w samochodzie jakimś i rozmawia.
聞いてるんですけども、どう発音します？
はじめしゃちょーです。
もう一回いいですか？
はじめしゃちょー。
Tutaj jego pomysł akurat na odcinek to jaki ma akcent, jak trzeba akcentować właśnie nazwę jego kanału. No i na początku siedzi, przywitał się, zrobił intro, później dopiero przyszedł tego, co będzie robić w filmiku i na końcu zaczął pytać właśnie ludzi, czy znają poprawną formę i w jaki sposób się akcentuje nazwę jego kanału. Jak widzimy dalej, są tutaj kanały o dzieciach, Travel Thirsty. Travel Thirsty to jest po prostu kanał o jedzeniu, o potrawach oczywiście, ale w top 10 bardzo ciekawy jest również Bayashi. I to jest fajne o tyle, że możliwe, że go kojarzycie również z TikToka, tam zdecydowanie najwięcej się udziela i to są po prostu jego Może nie tyle przepisy, tylko po prostu gotowanie, co moim zdaniem jest naprawdę mega. Więc zdecydowana różnica między topowymi youtuberami w Polsce a w Japonii jest to, że w Japonii ta topka się sporo zmieniła ostatnio, głównie oczywiście pod wpływem TikToka i tych krótkich filmików. 3-4 kanały z top 10 w Japonii to są właśnie te kanały, które powstały całkiem niedawno, po prostu nagrywając TikToki. A w Polsce ta topka 10 najpopularniejszych youtuberów niewiele się zmienia już od dłuższego czasu i ciekawe jest to, że spora część właśnie z tych top 10 youtuberów w Polsce albo nie nagrywa, albo są mniej aktywni, albo przeszli na nieco inny format, na przykład właśnie też na shortsy, albo streamowanie. Dzięki za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia w następnym.